Zaczniemy od łatwego zadania. Zróbcie mi pyszne pankejki. Pankejki? Dam radę. Zrobiłam w życiu tyle pankejków. Znam przepis na pamięć. Najpierw trzeba zmieszać mąkę z mlekiem, a następnie wbijamy w to jajko. Zak, na co czekasz? Powtarzaj za mną. Jak ty tam to robiłaś? Mam głęboką miskę. E, pozostaje tylko wsypać do niej mąkę. Im więcej, tym lepiej. No nie tak łatwo poradzić sobie z tą mąką. Następne są jajka. Z nimi też trzeba uważać. I trzeba pamiętać o mleku. Wow, babciu, masz już gotowe ciasto. Tak, tak, niedługo będą też pankejki. Kurczę, co ja zrobiłem? Babciu, to wszystko twoja wina, rozproszyłem się przez ciebie. I przypadkowo przelałem swoje ciasto. Ale nie szkodzi, myślę, że po wymieszaniu będzie dobrze. Dziwne. Ten głupi mikser właśnie się zaciął. No dalej wyłaź. Kurczę, gdzie są łapki? O nie. Jak mam je wyciągnąć z tego ciasta? Kurczę. Zak, no nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Na pewno moje pankejki będą najlepsze. I tak nie mam tu żadnej konkurencji. Spójrzcie na to piękno. Wyglądają rewelacyjnie. Oczywiście trzeba je jeszcze polać syropem klonowym, aby były smaczniejsze. Nie zaszkodzi też odrobina masełka. Babci wyszło fajnie, ale jakoś tak nudno. Dlaczego nie zrobić kolorowych pankejków? Dzięki temu ich jedzenie będzie o wiele ciekawsze. Wow, super! Ciasto gotowe, można włączyć kuchenkę. Moje pankejki będą w kształcie znanych postaci. Kolorowe, smaczne i zapadające w pamięć. Przecież takie oryginalne danie nie da o sobie zapomnieć. Przewracamy i czekamy jeszcze chwileczkę. Gotowe. Kurczę, wszyscy mają takie piękne pankejki. Co robić? Wiem! Po co robić pankejki z ciasta? Można po prostu użyć gotowca. Na przykład wyciąć je z chleba za pomocą szklanki.
A żeby lepiej smakowały, dodam odrobinę bitej śmietany. Myślę, że bita śmietana poprawi każde danie. No i proszę, prawie gotowe. Dorzucę jeszcze troszkę kolorowej posypki. Rewelka! Kate, wybieraj zwycięzcę. Ojej, jaka różnorodność! Nie spodziewałam się tego. Zacznijmy od Zaka. Mam nadzieję, że jego danie mnie nie rozczaruje. Jakieś dziwne ciasto. A posypka i śmietana mi smakują. Zwłaszcza posypka. No dobra, to jedziemy dalej. Co to jest? Dosyć oryginalne, ale czy dobrze smakują? Ojej, jakie fajne! Widać, że szefowa Tina się postarała. No dobra, został ostatni kandydat. Babciu, nie zawiedź mnie. Ale apetycznie to wygląda. Ojej, to jest po prostu cudowne. Smak dzieciństwa. Babciu, najlepiej umiesz przygotować pankejki. Wygrywasz tę rundę. Hurra! Nie martwcie się, też kiedyś wygracie. Gotowi? Zróbcie dla mnie pyszną, gorącą czekoladę. Zrobi się. Łatwizna. Podczas gdy wszyscy są zajęci rozmową, ja delektuję się nutellą. Zak, wstydź się! Potrzebuję tej nutelli, żeby zrobić gorącą czekoladę dla Kate. Zamierzam wygrać również tę rundę. Aby to zrobić, muszę wymieszać nutellę z mlekiem, a następnie postawić tę mieszankę na ogniu i oczywiście dobrze wymieszać. Mmm, pachnie pięknie. O tak, zapach jest niesamowity. Czas, żebym ja zaczął gotować. Tylko nie mogę otworzyć tego mleka. No dalej! Kurczę, teraz sam jestem cały w mleku. Zdecydowanie muszę wygrać, żeby te moje poświęcenia nie poszły na marne. Wiem, w tym celu użyję ulubionych przez wszystkich na tej planecie czekoladowych batoników. Dzięki nim na pewno wymiotę konkurencję. Patrzcie i uczcie się. Gorąca czekolada to już przeszłość. Dziś czekoladę podaje się inaczej, bo tak wygląda ładniej. A poza tym smakuje o wiele lepiej. Znam doskonały sposób na podanie czekolady. Wystarczy, że rozłożę ją w specjalnej foremce, tak aby przybrała kształt kuli. Widzicie? Właśnie taki. A teraz do środka wsypię troszkę kakao, żeby było jeszcze smaczniej. I oczywiście pianki marshmallow.
I zamykamy. Voila! Z wierzchu przyozdobię moje kuleczki polewą. Wyszło pięknie. Teraz można wlać gorące mleko do szklanki. Wystarczy wrzucić do niego jedną kulkę i od razu zrobi się czekoladowe. Co to za jakiś patos? Moja wnuczka lubi domowe kakao i gorącą czekoladę. Ja też takie chcę. Co to za zapach? Zak, wszystko ci tam się pali. Ojej, zaraz wszystko wyłączę, kurczę. Batoniki przykleiły się do garnka. O nie, no co ja mam z tym zrobić? Wyszła mi jakaś rzeźba czekoladowa. Zak, co to ma być? Nie wygląda jak kakao czy czekolada. Dobra, spróbuję. Bez szału, to jakaś garść czekoladek. Nie nadaje się. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie moja ukochana babcia. Mmm, zrobiła domowe kakao. Pyszne, w dodatku z ciasteczkami. Zostało mi tylko spróbować, jakie cudo stworzyła szefowa Tina. No, sposób podania z pewnością dużo ciekawszy od pozostałych. Już wiem! Tą kuleczkę trzeba wrzucić do mleka. Wow! To jakaś magia! Naprawdę mleko zrobiło się czekoladowe? Spróbuję. Rzeczywiście! To niesamowite! Zwycięzca rundy jest oczywisty. Tina, wygrywasz! No to było oczywiste. Jestem przecież profesjonalistką. I teraz chcę tort. Duży i pyszny. Potrafię robić całkiem niezłe torty. Prościzna, na bank sobie poradzę. Jak miło, że babcia zna gusta swojej wnuczki. Mogę zrobić dokładnie takie ciasto, jakie Kate lubi najbardziej. I zrobię je w kształcie serduszka, więc będzie też naprawdę urocze. No proszę, wyszło słodziutko. Biszkopty trzeba porządnie posmarować kremem, żeby się skleiły. Im więcej kremu, tym będzie smaczniej. Dlatego trzeba rozsmarować go na każdym milimetrze tortu, aby mieć pewność, że się spodoba mojej ukochanej Kate. A teraz wszyściutko dokładnie wyrównamy.
Gotowe. Ale pyszności. Teraz zaczynamy dekorację. Najlepsza dekoracja to oczywiście świeże owocki. Pozbędziemy się szypułek, a następnie obłożymy owocami tort. Nadadzą ciastu wyrafinowany i oczywiście pyszny smak. No co sądzicie o moim arcydziele? Jakieś banalne. Pokażę wam zaraz, jak można zrobić pyszne, ale oryginalne ciasto. Najpierw kroimy biszkopt na dwie części, a następnie z każdej z nich wykrawamy kawałeczek. Gotowe. Później trzeba powtórzyć kilka czynności za babcią. Po pokryciu każdego biszkoptu kremem czas odwrócić naszą konstrukcję. Super. Mamy więc bazę dla przyszłej tęczy. Od tego momentu po prostu dekorujemy ją odpowiednimi kolorami. Jestem pewna, że Kate nie próbowała jeszcze tęczowego tortu. No i już prawie gotowe. Pozostaje tylko wygładzić krem i dodać jakieś szczegóły. Świetnie. A teraz dorobię naszej tęczy buźkę, żeby wyglądała o wiele ładniej. Można też dorysować chmurki. I moje kulinarne arcydzieło gotowe. Po co się tak męczyć? Tort już jest i tak trzeba go zjeść. Wystarczy dodać troszkę kremu. Przecież wszyscy go kochają. Co? Ciasta babci i Tiny są lepsze niż moje. Ale zaraz to naprawię. Muszę roztopić różową czekoladę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić szybko. Jest! Gotowe! I pyszne! Teraz jest idealny moment, żeby oblać tort czekoladą. Ale trzeba to zrobić za pomocą specjalnej foremki. Muszę też pamiętać o posypce. Fajnie wymyśliłem, co? Zaraz będzie show. Tadam! Spójrzcie na to piękno. Rzeczywiście całkiem fajnie to wygląda. Okej, tym razem wszyscy się postaraliście. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie tort Tiny. Jest taki słodki. I pyszny, ale zdecydowanie czegoś mu brakuje. Babciu, mam nadzieję, że twoje ciasto bardziej mi posmakuje. No rewelka, ale to też nie do końca to, co chciałam. Zak, może chociaż ty zrobiłeś idealny tort. Wygląda dosyć zwyczajnie, ale wygląd może być mylący.
Ojej! I tak właśnie jest w tym przypadku. Mmm, to najsmaczniejsze ciasto, jakie jadłam. Zak, gratuluję. Tym razem wygrałeś. No wreszcie! Myślałem, że się tego nie doczekam. Jestem mega szczęśliwy. Pachnie jak czekolada.
Hmm.
Trzeba się upewnić.
Yes!
To przecież oczywiste. Czeka nas prawdziwa uczta. Wow, jeszcze więcej smakołyków.
Awesome!
Jakie piękne pączki. Żelkowy miś też wygląda świetnie.
Cool!
Lubię ser, ale nie jestem pewna, czy dobrze będzie się komponował z czekoladą. Co się dzieje? Moja fontanna zrobiła się serowa.
How sweet!
Tak, teraz mi się to podoba. Oj, chyba wyciągnęłam pochopne wnioski.
Oh!
Misiu, nie patrz na to.
Let's go!
Ale wiem, komu to posmakuje. To gryzonie, boję się gryzoni. Nie przejmujcie się krzykami, moi kochani. Częstujcie się. Już wszystko zjedliśmy. No w końcu. Teraz moja kolej.
It's my turn!
Pączki z czekoladą to najlepsze połączenie ever. Fontanna zmieniła kolor na różowy. Jaka pyszna polewa. Pokryję nią wszystkie pączki naraz. Co za pyszności, nie mogę przestać.
Mmm.
To było niesamowite.
Mmm.
Okay.
Zostałem tylko ja. Zaczynamy, misiu.
Wow!
Fontanna zrobiła się niebieska.
Wow!
Ale ekstra. To świetny dodatek do żelków.
Awesome!
Uwielbiam. Kontynuuję. Co za szczęście. Andy, co z tobą? Zmienił się w kosmitę.
It's got me!
Nie rozumiem, dlaczego tak krzyczycie?
What the?
Hmm. Czy to mój palec?
Jak on to robi? Ale fajnie. Teraz mam supermoce. Kto tu jest? A, słabo mi. Mnie też. Ale jesteście wrażliwe.
Hmm.
Czeka na nas coś magicznego.
Hmm. Okay.
Musimy się szybko dowiedzieć, co to jest.
Here we go!
To burgery!
Awesome!
Wyglądają niesamowicie.
Cool!
Bingo! I love you. Yeah!
Wręcz się zakochałam.
What?
Jest jedno ale. Burgery w ogóle nie pasują do słodkiej polewy.
Let's go!
No, musimy to sprawdzić. Kate, twój burger się zmienił.
Yahoo! Fantastic! Great!
Zrobił się słodki.
How sweet!
To jest teraz ciasto burger. Jaka pyszna truskawka.
Mmm.
Też bym z chęcią spróbował. Dobra, dobra, nie będę ryzykował. To wszystko jest dla mnie.
Aww. Mmm.
Ale to jest słodkie.
How sweet!
Aż brak mi słów.
Oh my God! Wow!
To był najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że i moją porcję czeka taka cudowna przemiana. Coś poszło nie tak. Teraz to kawałek lodu.
What?
Co ja mam z tym zrobić? Nie da się go ugryźć.
It's my turn!
Mam nadzieję, że u mnie wszystko wyjdzie.
Yahoo! Hey, you! Ew.
Co za paskudny zapach.
Ew. Oh. No, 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 please!
Tylko nie to! To ser pleśniowy.
Okay.
Smakuje nawet gorzej niż wygląda. Zaraz zwymiotuję. To obrzydliwe. Nie mogę na to patrzeć. No, czuję się o wiele lepiej. Co prawda ta książka będzie musiała trafić do kosza.
Wow!
Fontanna nadal wygląda bardzo apetycznie. Zgadzam się.
Yes!
Okay, here we
Tylko nie cytryny. Nienawidzę kwaśnego. A ja znowu mam żelki. Sorry, ale to moje lody wyglądają najlepiej. Może słodka polewa zniweluje ten kwaśny smak cytryn. Co to jest?
Ooh, what's this?
Muszę spróbować.
Okay.
Mmm, smakuje jak duży cukierek.
Oh my God!
Chyba chciałaś powiedzieć kwaśny cukierek. Jestem pewien, że żelkowe oczy będą słodkie. Mmm, nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować.
Mm.
Ale gdzie się one podziały?
Where?
What?
Hmm.
A, tu są.
Oh my God!
Te oczy mnie obserwują. Wydaje ci się. Wygląda apetycznie. Nie wydaje mi się.
Wow! Hey!
Okay.
Moje lody to dopiero będą pyszne. Muszę dodać do nich polewę.
Oh.
Kate, a co tam jest?
Where?
A ja położę to tutaj.
I don't know.
Co to za oko? Boję się! No proszę, teraz wyglądam jak jednorożec. Mmm, to jest pyszne. Nie miałam co do tego wątpliwości.
I'm waiting.
Jestem gotowy.
Oh my God!
Jaki wielki arbuz!
What?
Lepsze to niż surowa ryba.
Oh no!
Ale super, znowu miałam farta. Co za pyszny krem.
Yahoo! Hey!
Od czego mam zacząć? Wypróbuję ciosy karate. Ten arbuz jest żółty. Nietypowe.
Okay.
No cóż, spróbuję.
Smakuje mi. Będę jadła dalej. I jeszcze jedna łyżeczka. Ale to dużo pestek. Muszę się ich pozbyć. Emma, co ty robisz?
Oh.
Nic takiego, po prostu będziesz moim celem przez jakiś czas. Precyzyjne uderzenie. Zlitujcie się nade mną.
Hey, here we go!
Przecież to ja będę musiał zjeść tę śmierdzącą rybę. Nie, nie jestem gotowy. Co to jest?
Oh, really?
Dobra, dobra, spróbuję. Patrzcie.
Here we go!
To jest paskudne. Ochyda.
No.
Już nie tknę tego. A ja z przyjemnością zjem cały tort. Zacznę od kremu. A teraz spróbuję to wszystko razem. Kate, skoro tak ci się podoba, to możesz się cała w nim zanurzyć. Co ty zrobiłeś? To był żart. No bardzo zabawne, naprawdę.
What?